Proszę Państwa, dzisiaj Wam pokażę w tym odcinku, kto jest złym premierem i co gada pogodynka. A to jest pogodynek. Będzie gadał o pogodzie. Oczywiście będzie kłamał.
Dzień dobry, jestem Pogodynek. Lubię mówić o pogodzie i dzisiejsza pogoda.
Be- będzie słońce z odrobiną świnią i mu... Henryk, co ty tam nagrywasz?
A mama, to ja nic. Ja na filmie na YouTube ciepłuję, mamo.
O pogodzie. Aha, to dobra. Po- Pozdrów mnie.
No, dobra, pozdrawiam cię, mamo.
Dobra, wracamy do pogody.
Będą parówki z nieba lecieć.
I kiełbasa, i, i fryteczki.
I bardzo dużo śniegu.
Kala się, kala się. Dzisiaj sobie weźcie parasol, bo popada deszcz.
I będą za bardzo mocne frytki. Frytki na frytki uważać, będzie ulewa frytek.
Franek, pizza przyjechała. Już lecę, mamo. Kontrzepa.